Sondaż Ann Selzer daje prowadzenie Kamali Harris 47 do 44%. Dlaczego to jest taka sensacja? Po pierwsze, Iowa to jest stan republikański, który od 2012 roku zawsze głosuje na republikanów i w ogóle nie był wliczany nawet do stanów wahających się. Drugi powód. Sondaże Ann Selzer uchodzą za jedne z najdokładniejszych w całych Stanach Zjednoczonych. Cześć, tu Michał Michalak, a to jest program Filibuster, w którym opowiadam o amerykańskiej kampanii wyborczej. Dotarliśmy do wielkiego finału, widać już przed nami linię mety, widać światełko w tunelu, czas na głosowanie Amerykanów, aczkolwiek 70 milionów głosów w wyborach prezydenckich w USA już zostało oddanych drogą korespondencyjną. Ponad 70 milionów. No i teraz pytanie najważniejsze, które wszyscy sobie zadajemy. Kamala Harris czy Donald Trump? Kto zostanie 47. prezydentem USA? Były prezydent kontra obecna wiceprezydent. Była prokurator stanowa Kalifornii, była senator kontra wpływowy przedsiębiorca i osobowość telewizyjna. Dwie zupełnie różne wizje Ameryki i dwie, co dla nas istotne, zupełnie różne wizje polityki zagranicznej. W obu przypadkach zwycięstwo będzie czymś wyjątkowym. Jeśli wygra Kamala Harris, to będzie oczywiście pierwszą kobietą na stanowisku prezydenta USA. Jeśli wygra natomiast Donald Trump, to dokona sztuki, która nie udała się od końcówki XIX wieku. Mianowicie będzie pierwszym od czasów prezydenta Grovera Clevelanda prezydentem, który został wybrany na dwie kadencje nie następujące po sobie. Od końcówki XIX wieku, tak jak wspomniałem, ta sztuka nikomu się nie udała. Warto w tym miejscu przypomnieć, jak wygrywa się wybory prezydenckie w USA. Otóż nie wygrywa się ich zdobywając więcej głosów wyborców. Wybory w Stanach wygrywa się zdobywając większość głosów elektorskich, ponieważ wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych to wybory pośrednie. Teraz, 5 listopada, wyborcy głosują na elektorów, którzy dopiero wyłonią prezydenta USA. Żeby objąć urząd najpotężniejszego człowieka świata, jak to się często mówi o głowie państwa w USA, trzeba zdobyć co najmniej 270 głosów elektorskich. Każdy stan ma z góry przydzieloną liczbę głosów elektorskich.
proporcjonalną do liczby ludności tego stanu. To było niedawno aktualizowane, więc odzwierciedla obecne populacje poszczególnych stanów i w większości stanów poza Maine i Nebraską zwycięzca bierze wszystko. Zwycięzca bierze wszystkie głosy elektorskie przewidziane w danym stanie, niezależnie od tego, jaka była różnica między kandydatami. A ponieważ w części stanów jesteśmy w stanie z góry przewidzieć zwycięzcę, na przykład w Kalifornii wiemy z góry, że wygra Kamala Harris, w Nowym Jorku też wygra Kamala Harris, w Teksasie powinien wygrać Donald Trump, w Alabamie wygra Donald Trump i tak dalej, to rozgrywka toczy się o 7 stanów wahających się, o 7 stanów swingujących. Co wybory to jest troszkę inny zestaw tych stanów decydujących. W tym roku mówimy o Arizonie i Nevadzie na zachodzie Stanów Zjednoczonych, na północnym wschodzie Wisconsin, Michigan i Pensylwania i dalej idąc wschodnim wybrzeżem na południe Karolina Północna i Georgia. Te stany rozstrzygną o tym, kto zostanie prezydentem USA, a z nich najważniejsza jest Pensylwania, która oferuje w cudzysłowie najwięcej głosów elektorskich, bo aż 19 i w której mieszka aż 800 tysięcy Amerykanów polskiego pochodzenia. Jednak nieoczekiwanie na ostatniej prostej kampanii dużo mówi się o jeszcze jednym stanie, mianowicie Iowa. Rolnicza Iowa to zaledwie 6 głosów elektorskich, jednak właśnie w tym stanie ukazał się sensacyjny, szokujący sondaż na ostatniej prostej kampanii wyborczej. Otóż sondaż Ann Selzer daje prowadzenie Kamali Harris 47 do 44%. Dlaczego to jest taka sensacja? Z dwóch powodów. Po pierwsze, Iowa to jest stan republikański, który od 2012 roku zawsze głosuje na republikanów i w ogóle nie był wliczany nawet do stanów wahających się. Nie, Iowa, czerwona, republikańska, koniec dyskusji. A tu taki sondaż. Drugi powód. Sondaże Ann Selzer przeprowadzane w Iowa uchodzą za jedne z najdokładniejszych w całych Stanach Zjednoczonych. Przy poprzednich wyborach te sondaże nie myliły się nawet o 1 punkt procentowy bardzo często. Dlatego z takim zdumieniem przyjęto najnowszy wynik sondażu Selzer, dającego 3-punktową przewagę Kamali Harris. Warto na marginesie zauważyć, że inne sondaże, na przykład Emerson College, dają w Iowa wyraźną przewagę Donaldowi Trumpowi. Więc mamy trzy możliwości. Albo sondaż Selzer jest tak dokładny jak w poprzednich latach i mamy do czynienia z szerokim zjawiskiem, czyli w myśl tej teorii Kamala Harris rozniesie Donalda Trumpa w w dzień wyborów. Wynikałoby z tego, że Kamala Harris jest niedoszacowana, a Ann Selzer jako jedyna czy jedna z niewielu to dokładnie zbadała, a chodzi o przewagę wśród białych kobiet, że białe kobiety masowo pójdą głosować ze względu na między innymi kwestię aborcji i że ten elektorat był niedoszacowany w sondażach, więc wedle tej hipotezy Ann Selzer się nie myli i Kamala Harris zdecydowanie wygra wieczór wyborczy. Druga hipoteza jest taka, że owszem, ów sondaż jest dokładny, natomiast, że jest to wyizolowane zjawisko w samym stanie Iowa. Że owszem, białe kobiety w stanie Iowa masowo popierają Kamalę Harris, idą do wyborów, że to zjawisko było niedoszacowane, ale tylko w tym stanie. Że w tym stanie dojdzie do pewnej anomalii. Anomalii, która będzie bez wpływu czy bez większego wpływu na resztę stanów, no, ze względu na niewielką liczbę głosów elektorskich, które oferuje Iowa. Aczkolwiek, zaznaczmy, każdy głos się liczy. Jeżeli wybory są na styku, to te 6 głosów to oczywiście też nie jest nic. I trzecia hipoteza, którą też trzeba brać pod uwagę, że tym razem owa pracownia koszmarnie się pomyliła, że doszło do jakiegoś błędu badawczego. To była grupa tylko 800 ankietowanych, oczywiście precyzyjnie ważona, ale być może doszło do jakiegoś znaczącego błędu poznawczego, który tak bardzo wypaczył układ sił. Więc w myśl tej hipotezy nic tak naprawdę szczególnego się w Iowa nie wydarzyło, oprócz tego, że pracownia, która do tej pory uchodziła za niemal bezbłędną, no zaliczyła dużą, dużą wpadkę. Jak będzie, o tym przekonamy się bardzo szybko, bo też w Iowa te głosy powinny być liczone w miarę sprawnie, ale to jest wynik, o którym amerykańska opinia publiczna dyskutowała niemal całą, całą niedzielę, bo nikt się tego nie spodziewał. No, Iowa w ogóle nie była tematem dyskusji. Ja w jednym odcinku mówiłem o Teksasie, o szalonym planie odbicia Teksasu, co się nie uda raczej. Natomiast o Iowa nikt nie mówił. Nie było dyskusji o Iowa, a tu nagle bum, taki sondaż. O co chodzi? Wkraczając w wieczór wyborczy, w noc wyborczą, warto pamiętać, że niekoniecznie od razu poznamy zwycięzcę wyborów. Przypomnijmy, 4 lata temu, w 2020 roku, Głosowanie również było we wtorek, bo Amerykanie głosują w pierwszy wtorek listopada, przypadający po pierwszym poniedziałku listopada. I wówczas zwycięzcę poznaliśmy dopiero w sobotę, po 4 dniach. Czy podobnie będzie teraz? Przy tak zaciętym wyścigu jest taka możliwość. Zwycięzcę w wieczór wyborczy poznamy w dwóch sytuacjach, gdy przewaga jednego z kandydatów, czy to Kamali Harris, czy Donalda Trumpa, będzie znacząca, wyraźna, oraz w sytuacji, gdy stany bardzo, zwłaszcza stany wahające się, bardzo sprawnie będą przeliczać głosy. A chodzi przede wszystkim o głosy oddawane korespondencyjnie, nie w dniu wyborów. Głosy oddawane w dniu wyborów za sprawą maszyn wyborczych generalnie liczy się bardzo sprawnie. Natomiast w wielu stanach koperty z głosami korespondencyjnymi są otwierane dopiero po zamknięciu lokali wyborczych, co oczywiście jest logiczne, nie mogą być wcześniej procesowane. Oznacza to, że każdy z tych głosów trzeba drobiazgowo zweryfikować, czy ten głos został oddany legalnie przez właściwego wyborcę, czy ten wyborca miał prawo głosować. Generalnie wszystko po to, by nie doszło do żadnych fałszerstw, oszustw, kopiowania kart wyborczych przez nieuprawnione osoby, więc liczenie głosów korespondencyjnych trwa znacznie, znacznie dłużej, zwłaszcza w stanach, które zabraniają otwierania kopert przed zamknięciem lokali wyborczych, bo są stany, gdzie można te koperty otwierać wcześniej i rozpocząć całą procedurę, tak żeby całe liczenie głosów na poszczególnych kandydatów czy elektorów właściwie przebiegało sprawniej i szybciej. Może się zdarzyć taka sytuacja jak 4 lata temu, że początek wieczoru wyborczego będzie wyglądał jak duża przewaga Donalda Trumpa, a później to zacznie się zmieniać. I nie chodzi o to, że ktoś tu coś manipuluje, jak to zarzucał Donald Trump czy Rudy Giuliani, gdzie było to hasło stop the count, zatrzymać liczenie. Chodzi o to, że generalnie wyborcy republikańscy wolą pójść osobiście do lokali wyborczych, a wyborcy demokratów chętnie głosują korespondencyjnie, a te głosy spływają później. Stąd nie dajmy się zwieść jakimś takim początkowym wynikom w pierwszych godzinach głosowania, bo im dalej w wieczór wyborczy, tym mniej więcej będziemy widzieli, jak on się kształtuje. Będą spływały już te głosy korespondencyjne, natomiast pierwsza godzina, 2, 3 to jeszcze będzie takie stąpanie po bardzo grząskim terenie poznawczo. Jak śledzić wieczór wyborczy? Oczywiście w Polsat News i w Interii, ale chciałem raz jeszcze zwrócić uwagę, żebyście śledzili przede wszystkim stany wahające się, czyli patrzcie, Co się dzieje w Pensylwanii, jakie wyniki tam spływają, kto uzyskuje przewagę, a także w pozostałej szóstce stanów wahających się, czyli Arizona, Nevada, Wisconsin, Michigan, Karolina Północna i Georgia. I do tego pakietu warto jeszcze dorzucić tę Iowę, o której sobie powiedzieliśmy, żeby szybko zweryfikować, szybko, nie szybko, no <laughs> zobaczymy, wyjdzie w praniu. Natomiast żeby zweryfikować, czy ten sensacyjny sondaż miał jakiekolwiek podstawy. Generalnie, przypomnę, spodziewano się tam wyraźnego zwycięstwa Donalda Trumpa, więc obserwujmy Iowę i zerknąłbym też na Teksas, bo tam demokraci liczyli na co nieco. Jeśli przewaga Donalda Trumpa będzie naprawdę wyraźna, 20-punktowa, to nie ma o czym mówić. Natomiast jeżeli te wyniki się zbliżą, to będzie to intrygujące, być może będzie to jakaś wskazówka, jak przebiega ten wieczór wyborczy dla poszczególnych sztabów. No i cały czas, przez całą noc śledzimy pasek, licznik głosów elektorskich. Kandydat, który pierwszy dobrnie do granicy 270, wygrywa wybory prezydenckie. Zarzuca się często, że w Stanach Zjednoczonych to media ogłaszają zwycięzcę wyborów i rzeczywiście tak jest. Zaraz powiem, jak naprawdę wybierany jest prezydent USA i kiedy. Ale no, rzeczywiście tak jest, że media obserwują spływające wyniki, już te oficjalne wyniki, mają grupkę analityków, matematyków i w momencie, kiedy ci analitycy stwierdzają, że już no, nie ma szans, żeby ten drugi kandydat, matematycznie, że jest zero szans, że ten drugi kandydat wygra w danym stanie, to wtedy kolorują ten stan na niebiesko, na czerwono, ogłaszają zwycięstwo jednego lub drugiego kandydata i przypisują liczbę głosów elektorskich do tego ogólnego licznika. Oczywiście w sytuacji, kiedy mamy 100% policzonych głosów, no to nie ma raczej większej dyskusji w sytuacji, gdy różnica między kandydatami jest istotna. No bo jeżeli ta różnica to jest kilka głosów, to wiadomo, że będą protesty wyborcze, będzie ponowne przeliczanie i jeszcze raz cała zabawa się zacznie w tym konkretnym stanie. I tego generalnie należy się spodziewać. Należy się spodziewać, że w kilku stanach wahających się różnice będą minimalne, więc sztab, kampania, która przegra w danym stanie, złoży protest wyborczy, będzie wnioskować o ponowne liczenie i do tego ponownego liczenia będzie dochodziło. No, tak wygląda ta Procedura, jeżeli się przegrało w danym stanie, to dlaczego nie przeliczyć jeszcze raz tych głosów, a nuż gdzieś ktoś się pomylił, bo fałszerstw raczej nie zakładam, bo też 2020 rok i te wszystkie procesy, w których wyroki wydawali sędziowie nominowani również przez republikanów, gdzie republikańscy gubernatorzy certyfikowali wyniki wyborów. Generalnie to, co się działo w 2020 roku, potwierdziło, że w Stanach Zjednoczonych nie ma możliwości fałszowania wyborów na większą skalę, czy po prostu fałszowania wyniku wyborów. I tutaj powiem też trzy słowa o tym, co przyszykowaliśmy w Interii w noc wyborczą na stronie głównej Interii, dzięki współpracy naszej z agencją Reutersa. Ukaże się wielka mapa, gdzie na żywo będą pokazywane wyniki wyborów. Przez całą noc będzie można śledzić, co dzieje się właśnie w poszczególnych stanach. Będzie można klikać w te stany, przybliżać mapę i obserwować spływające wyniki wyborów na żywo do poziomu poszczególnych hrabstw. To będzie duża mapa, zwłaszcza w wersji desktopowej, w wersji mobilnej również będzie ta mapa, więc naprawdę nie lada gratka dla naszych czytelników obserwujących się szykuje. Także w noc wyborczą zapraszam na stronę główną Interii. Będziemy też oczywiście cały czas prowadzić tekstową relację na żywo, interpretować to, co się dzieje, spływające wyniki, pozyskiwać komentarze na gorąco, a w tym czasie przez całą noc w Polsat News będzie trwał wieczór wyborczy na żywo. Ale wróćmy na chwilę do tego, kto wybiera prezydenta USA. Media czy kto? Generalnie media kierują się tym, czy ktoś ma jeszcze matematyczne szanse w danym stanie, a potem ekstrapolując w całych Stanach Zjednoczonych. Natomiast prezydenta USA wybierają elektorzy. Do 11 grudnia wszystkie stany w całych Stanach Zjednoczonych muszą certyfikować wyniki. Muszą sporządzić dokument, kto uzyskał większość głosów w naszym stanie, a więc kto dostanie elektorów. Wszystkich poza Maine i Nebraską, o czym już wspomniałem. Później, 17 grudnia, elektorzy gromadzą się w swoich stanach i głosują, czyli 17 grudnia dochodzi do prawdziwych wyborów prezydenta USA, bo wtedy elektorzy wybrani przez wyborców wskazują 47.
prezydenta USA. Dodam na marginesie, że zdarzają się elektorzy wiarołomni, którzy sprzeciwiają się woli wyborców, a w niektórych stanach to jest przestępstwo. Natomiast jeszcze nie zdarzyło się tak, by wypaczyli wynik wyborów. Co dalej? Te głosy elektorskie są uroczyście pakowane, zaklejane, wysyłane do Waszyngtonu i 6 stycznia kongresmeni uroczyście otwierają głosy elektorskie, liczą je i ogłaszają, kto został prezydentem USA. A a propos kongresu, to trzeba też przypomnieć, że 5 listopada Amerykanie wybierają nie tylko prezydenta USA albo elektorów, którzy wybierają prezydenta USA, ale także 1/3 Senatu i całą Izbę Reprezentantów, czyli we wtorek rozstrzyga się także, kto będzie współrządził razem z prezydentem, czy republikanie będą sprawowali kontrolę nad kongresem, czy będą to demokraci. Jak wyglądają szanse? W przypadku Izby Reprezentantów to jest 50-50 z lekkim wskazaniem na demokratów. Natomiast jeśli chodzi o Senat, tutaj faworytem są republikanie, także bardzo możliwe, że jeżeli Kamala Harris zostanie prezydentem USA, to będzie musiała pracować z opozycyjnym Senatem, który to Senat będzie przecież miał za zadanie między innymi zatwierdzać jej kandydatury do administracji, na sędziów i tak dalej. Na pewno przed wieczorem wyborczym, przed nocą wyborczą trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo po pierwsze nie wiemy, jak szybko poznamy zwycięzcę, a po drugie czeka nas najprawdopodobniej długa batalia sądowa, czyli kandydat, który przegra, będzie próbował w taki czy inny sposób zakwestionować wyniki w sądach. Donald Trump już wprost sugeruje, że jeśli przegra, to znaczy, że wybory sfałszowano. Jak to czytać? No, na pewno należy czytać to tak, że jego sztab zrobi wszystko, by zakwestionować wyniki wyborów. Na pewno ścieżką prawną, czyli poprzez protesty wyborcze, odwołania, ale też takiej ścieżki należy się, tej legalnej, należy się spodziewać ze strony sztabu Kamali Harris. Jeśli gdzieś poprzegrywają o włos właśnie w Pensylwanii, w Georgii i tak dalej, to też będą składane protesty wyborcze, kwestionowane jakieś tam poszczególne wyniki w poszczególnych hrabstwach, wnioski o ponowne przeliczenie głosów. No i tym samym dobiega końca ta szalona kampania wyborcza. Kampania, w której dominowały tematy migracji, przede wszystkim ze strony Donalda Trumpa, temat praw kobiet przede wszystkim ze strony Kamali Harris, a W retoryce i w narracji obu sztabów na pewno obecny był temat gospodarki i inflacji. Była to kampania historyczna, bezprecedensowa. No, dość powiedzieć, że w jej trakcie doszło do zmiany kandydata demokratów, zmiany kandydata, który wygrał prawybory, a mimo to ostatecznie to nie on, nie Joe Biden zdobył nominację Partii Demokratycznej na najwyższy urząd w państwie. Mówimy też o kampanii, w której doszło do zamachu na kandydata na prezydenta, czyli na Donalda Trumpa, gdzie mieliśmy te bardzo ikoniczne wręcz zdjęcia Donalda Trumpa z zakrwawionym uchem, wyciągającego pięść w górę. Także z całą pewnością była to kampania, jakiej nie było jeszcze nigdy. I w tym przypadku nie jest to zwykły frazes. Także już w najbliższych dniach, a na pewno tygodniach przekonamy się, czy wyborcy w takich oto czapeczkach Make America Great Again znów będą triumfować jak w 2016 roku, czy też pogrążą się w rozpaczy, ponieważ zwycięży znienawidzona Kamala Harris. Śledźcie te wybory z nami, z Interią, ze mną. To na pewno ostatni odcinek przed liczeniem głosów. Potem rzucam się w wir newsroomowo-telewizyjnej pracy i kolejny odcinek to już będzie odcinek Dlaczego wygrał Donald Trump albo odcinek Dlaczego wygrała Kamala Harris. Zapraszam, do zobaczenia i bawcie się dobrze.